Proszę Państwa, nie bierzemy tylko pod uwagę ilości firm, które wskazały danego ubezpieczyciela czy banki. Bierzemy pod uwagę również jakość tych usług. Za chwilę Państwo, jak wspomniałam, poznacie tych najlepszych, jeśli chodzi o jakość, a teraz chcielibyśmy Państwu przedstawić najlepszych menedżerów, którzy w zeszłym roku przeprowadzili swoje firmy przez czas kryzysu. Życzę Państwu dobrego wieczoru.
Pierwszym nagrodzonym jest pan Andrzej Klesyk, prezes zarządu PZU SA. Zapraszamy serdecznie.
Proszę Państwa, chciałbym ogłosić, że kryzys się skończył. Niestety nie jestem w stanie tego ogłosić, natomiast chciałem Państwu powiedzieć, że kryzys to jest także możliwość. I ja mam nadzieję, że firma, którą mam zaszczyt kierować, a więc PZU SA, tę możliwość wykorzystała. Między innymi przez to, że zakończony został konflikt akcjonariatu.
Pani Jolanta Augustyniak, dyrektor generalna OSG Polska. Zapraszamy panią dyrektor na scenę.
Dziękuję serdecznie za to wyróżnienie. Rzeczywiście rok 2009 był dość trudny, niemniej jednak zanotowaliśmy znaczny wzrost sprzedaży i co ciekawe, znaczy co najważniejsze dla nas, uniknęliśmy również masowych zwolnień pracowników. Dodam tylko, że od ponad 10 lat zajmujemy się zarządzaniem dokumentacją papierową, w tym od kilku lat również dokumentacją elektroniczną.
Dziękujemy i gratulujemy. Kolejną osobą nagrodzoną jest pan prezes Wojciech Balczun, PKP Cargo SA. Zapraszamy na scenę.
Dziękuję bardzo za tą nagrodę. Tak się zwykło przyjmować, że o kolei się nie mówi dobrze w naszym kraju. Myślę, że PKP Cargo w ostatnim roku zadało kłam temu twierdzeniu. Zrobiliśmy największą restrukturyzację w naszej branży w całej Europie. Wyprowadzamy spółkę na prostą. Niestety nie udało nam się uniknąć zwolnień. W ciągu półtora roku zredukowaliśmy zatrudnienie o prawie 15 tysięcy osób. Obniżyliśmy koszty o 30% Ale przygotowujemy bardzo dobrą historię dla przyszłych naszych inwestorów.
Dziękujemy i gratulujemy. Brawo. Kolejną osobą, którą kapituła tytułu Menedżera Roku 2009 uhonorowała, jest pan Jan Krzysztof Bielecki, prezes zarządu PKO SA. Zapraszamy pana prezesa na scenę.
Dziękuję bardzo. Emerytowany prezes najwyżej. Tak.
Nagrodzonym menedżerem jest pan Dariusz Matuszak, dyrektor Polkomtel. Zapraszamy na scenę.
Ja mam coś powiedzieć. Ja się zajmuję propagandą. Ja rozumiem, że ta nagroda to jest między innymi za sukces polskiej siatkówki i polskich siatkarzy, siatkarek i siatkarzy w Polsce. To jest projekt sponsoringowy prowadzony od 10 lat przez Polkomtel i proszę sobie wyobrazić, że w 2009 roku więcej osób oglądało mecze siatkówki niż mecze piłki nożnej. I ten trend się utrzyma przez najbliższe 7 lat.